Czy to możliwe, że w przyszłym roku twoja emerytura wzrośnie jeszcze bardziej, niż wszyscy się spodziewali? Co takiego wydarzyło się właśnie w Sejmie, że temat dodatkowej podwyżki dla seniorów wrócił na pierwsze strony? Tu Mickiewicz i dziś mam dla ciebie wiadomość, która może zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoją przyszłość finansową, ale zanim wszystko zdradzę, muszę ci zadać jedno ważne pytanie. Czy jesteś gotów usłyszeć coś, co może pozytywnie cię zaskoczyć? Bo to, co dzieje się właśnie teraz w polskim parlamencie, to nie są zwykłe rozmowy czy obietnice bez pokrycia. W tle toczy się poważna dyskusja, której efekt może być odczuwalny w portfelach tysięcy emerytów już od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale co dokładnie chcą zmienić posłowie? Czy chodzi tylko o standardową waloryzację, czy może planują coś więcej? I najważniejsze, kto będzie miał szansę skorzystać z tej niespodziewanej decyzji? Nie mogę jeszcze zdradzić wszystkiego, ale powiem tyle, jeśli uważasz, że twoja emerytura od dawna nie nadąża za rosnącymi kosztami życia, ta wiadomość może dać ci trochę nadziei. A może nawet więcej niż tylko nadzieję. Dlaczego właśnie teraz pojawiła się taka propozycja? Kto za nią stoi? Czy mamy do czynienia z politycznym gestem przed wyborami, czy może z realnym planem wsparcia seniorów? Zostań ze mną do końca tego materiału, bo za chwilę przedstawię Ci wszystkie najnowsze szczegóły, prosto z parlamentu i bez zbędnych komentarzy. Kliknij przycisk subskrybuj i nie przegap żadnej wiadomości, która może dotyczyć właśnie Ciebie. Czasem jedna decyzja może zmienić bardzo wiele, ale tylko wtedy, gdy wiesz o niej na czas. Drodzy seniorzy, dziś mam dla Was wiadomość, która może przynieść ogromną ulgę i uśmiech na twarzy wielu emerytów w Polsce. Nazywam się Mickiewicz i przygotowałem dla Was wyjątkowo ważny materiał. Coraz częściej pojawiają się doniesienia z Sejmu o planach wprowadzenia dodatkowej podwyżki emerytur już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Informacje te są świeże i nieoficjalne, ale pochodzą z dobrze poinformowanych źródeł. Co dokładnie ma się wydarzyć? Jakie zmiany planują politycy i kto skorzysta na tych nowych rozwiązaniach? Tego dowiecie się w dzisiejszym filmie, dlatego zostańcie ze mną do samego końca. Na początek warto wspomnieć o już zapowiedzianej waloryzacji świadczeń, która ma wejść w życie od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wskaźnik waloryzacji został ustalony na poziomie pięć i pięć dziesiątych procent, co oznacza, że świadczenia wzrosną proporcjonalnie do dotychczasowej kwoty. Dla przykładu, jeśli obecnie ktoś otrzymuje dwa tysiące złotych brutto emerytury, po waloryzacji jego świadczenie wzrośnie do około dwa tysiące sto dziesięć złotych brutto. Co więcej, minimalna emerytura ma zostać podniesiona o prawie dziewięćdziesiąt osiem złotych brutto i osiągnąć poziom tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego. Dla wielu seniorów oznacza to konkretny wzrost comiesięcznego budżetu, który z pewnością pomoże lepiej związać koniec z końcem w czasach rosnących cen i rachunków. To jednak dopiero początek.
W Sejmie pojawiły się kolejne propozycje, w tym pomysł wprowadzenia dodatkowej podwyżki w ramach specjalnego świadczenia. Politycy coraz częściej mówią o potrzebie wsparcia seniorów, szczególnie tych z najniższymi świadczeniami. Dlatego rozważa się dodatkowy mechanizm zwiększenia emerytur, który mógłby wejść w życie niezależnie od marcowej waloryzacji. Taka inicjatywa mogłaby mieć charakter jednorazowego dodatku lub drugiej waloryzacji, tego jeszcze nie wiadomo. Jedno jest pewne, temat jest na stole i będzie przedmiotem intensywnych debat w nadchodzących miesiącach. Równolegle z waloryzacją planowane są też inne zmiany. Od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma wejść w życie renta wdowia, nowe świadczenie dla osób, które straciły małżonka, ale same również pobierają emeryturę lub rentę. System ten umożliwi łączenie świadczeń, jednak obowiązywać będzie limit, łączna kwota nie będzie mogła przekroczyć trzykrotności minimalnej emerytury, co w przyszłym roku oznacza próg około pięć tysięcy czterystu złotych brutto. To oznacza, że osoby o niższych emeryturach będą mogły realnie odczuć znaczącą poprawę sytuacji finansowej po śmierci współmałżonka. Projekt ten ma już wiele pozytywnych opinii i zapowiada się jako jeden z najważniejszych kroków w stronę sprawiedliwości społecznej dla seniorów. Dodatkowo zmienią się także kwoty dodatków do emerytur. Dodatek pielęgnacyjny wzrośnie do trzystu czterdziestu ośmiu i dwudziestu dwóch setnych złotego, a w przypadku inwalidów wojennych całkowicie niezdolnych do pracy i samodzielnej egzystencji kwota ta osiągnie pięćset dwadzieścia dwa i trzydzieści trzy setne złotego. Ryczałt energetyczny, który otrzymują niektóre grupy uprawnionych seniorów, wyniesie trzysta dwanaście i siedemdziesiąt jeden setnych złotego. Wzrost tych dodatków może nie wydawać się ogromny, ale w skali roku oznacza realne wsparcie dla osób starszych, często zmagających się z kosztami leczenia, utrzymania gospodarstwa domowego. Warto jednak wspomnieć również o kwestii podatkowej, która może zaskoczyć niektórych emerytów. Wraz ze wzrostem świadczeń, część seniorów przekroczy próg dochodowy uprawniający do korzystania z ulgi podatkowej. Obecnie kwota wolna od podatku wynosi dwa tysiące pięćset złotych brutto miesięcznie. Po waloryzacji osoby otrzymujące na przykład dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery złote brutto mogą przekroczyć tę granicę i będą musiały odprowadzać podatek dochodowy od nadwyżki. To istotne, ponieważ oznacza, że ostateczna kwota netto, którą emeryt otrzyma na konto, może być niższa niż oczekiwana. Warto więc śledzić zmiany w przepisach i być świadomym ewentualnych nowych obowiązków podatkowych. Nie bez znaczenia są także zmiany organizacyjne i techniczne w ZUS. Wszystkie nowe świadczenia oraz waloryzacja zostaną przyznane automatycznie, nie trzeba będzie składać żadnych wniosków. Emeryci i renciści otrzymają decyzję listownie lub przez platformę P U E ZUS, gdzie każdy może zalogować się i sprawdzić swoje dane. Dla wielu osób korzystających już z internetu będzie to szybki sposób na zdobycie szczegółowych informacji bez wychodzenia z domu. Politycy zapowiadają też wprowadzenie nowego mechanizmu stałego przeglądu wysokości świadczeń, co może oznaczać, że waloryzacja będzie odbywać się częściej niż raz w roku lub z większą elastycznością w zależności od inflacji i sytuacji gospodarczej kraju.
W Sejmie trwają też prace nad ustawami mającymi na celu uproszczenie procedur dotyczących świadczeń rodzinnych, które pośrednio mogą mieć wpływ na sytuację starszych osób wspierających dzieci i wnuki. Z perspektywy codziennego życia seniorów najważniejsze pozostaje to, by emerytury pozwalały na godne życie, opłacenie leków, rachunków, żywności oraz skromnych przyjemności. Coraz częściej politycy, niezależnie od opcji, przyznają, że konieczne jest większe wsparcie dla najstarszych obywateli, którzy przez dekady pracowali na rzecz kraju. Zwiększenie emerytur nie jest więc tylko obietnicą wyborczą, ale realną potrzebą społeczną. W tym miejscu warto zaznaczyć, że niektóre zmiany będą jeszcze dyskutowane w komisjach sejmowych i mogą zostać zmodyfikowane przed wejściem w życie. Dlatego istotne jest, aby seniorzy byli na bieżąco z informacjami i korzystali z zaufanych źródeł. Może się również zdarzyć, że pojawią się nowe dodatki celowe, na przykład energetyczne czy żywnościowe, w odpowiedzi na rosnące koszty utrzymania, podobnie jak miało to miejsce w przeszłości przy dodatkach węglowych czy osłonowych. Seniorzy w Polsce zasługują na to, by żyć spokojnie i bez obaw o jutro. Planowane podwyżki świadczeń, nowe dodatki, renta wdowia i uproszczone procedury to krok w dobrą stronę. Warto jednak pamiętać, że ostateczny kształt zmian będzie zależał od decyzji parlamentu oraz sytuacji budżetowej państwa. Dlatego tak ważne jest, by śledzić te procesy, interesować się nimi i, jeśli to możliwe, wspierać działania na rzecz poprawy sytuacji osób starszych. Dziękuję, że jesteście ze mną i obejrzeliście ten materiał do końca. Mam nadzieję, że informacje, które Wam przekazałem, pomogą lepiej zrozumieć zmiany, jakie nadchodzą. Jeżeli chcecie być na bieżąco z wiadomościami dotyczącymi ZUS, emerytur i praw seniorów, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz i kliknijcie dzwoneczek. W ten sposób nic Was nie ominie, a ja, Mickiewicz, będę mógł dalej dostarczać Wam najświeższe i najważniejsze wiadomości. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Seniorzy w Polsce, wasze życie codzienne nie musi być pełne stresu o przyszłość finansową, dlatego tak ważne jest, abyście byli na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi emerytur i świadczeń. Niezależnie od tego, czy otrzymujecie minimalną emeryturę, czy możecie liczyć na nieco wyższe świadczenia, planowane zmiany w systemie mogą wpłynąć na waszą sytuację finansową. Waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to tylko początek. Sejm rozważa dodatkowe podwyżki, które mogą sprawić, że wasze świadczenia wzrosną jeszcze bardziej. Warto zaznaczyć, że zmiany te nie dotyczą tylko osób o najniższych emeryturach. Zwiększenie świadczeń ma dotyczyć szerokiej grupy seniorów, a celem jest zapewnienie lepszego standardu życia wszystkim emerytom, niezależnie od ich wcześniejszych zarobków. Choć podwyżki te mogą nie rozwiązać wszystkich problemów finansowych, to z pewnością stanowią krok w dobrym kierunku. Waloryzacja nie jest tylko formalnością, jest to konkretne wsparcie, które w połączeniu z dodatkami takimi jak renta wdowia czy ryczałt energetyczny może naprawdę poprawić waszą sytuację.
Dodatkowo, zmieniają się także zasady dotyczące obliczania wysokości świadczeń, co oznacza, że niektóre osoby mogą otrzymać wyższe kwoty niż się tego spodziewali. Warto więc regularnie sprawdzać swoje konto w ZUS, aby upewnić się, że wszystkie zmiany zostały poprawnie wprowadzone i że korzystacie z wszystkich dostępnych opcji wsparcia. Możliwość skorzystania z dodatków, które są dedykowane konkretnym grupom, takim jak osoby z niepełnosprawnościami czy wdowy, może znacząco poprawić jakość życia. Wszystko to wymaga jednak naszej czujności i zaangażowania, dlatego zachęcam do śledzenia mojego kanału, by być na bieżąco z najnowszymi informacjami i poradami dotyczącymi ZUS, emerytur i innych ważnych kwestii dla seniorów.